Tematyka rodzinna. Gdy dziecko kłamie. Problem. Twój pięcioletni synek bawi się w pokoju obok. Nagle słyszysz jakiś hałas. Biegniesz tam i co widzisz? Maluch stoi nad rozbitym wazonem. Winę ma wypisaną na twarzy.
Czy to ty rozbiłeś wazon?
Pytasz go surowym tonem.
Nie, mamusiu, to nie ja.
Odpowiada. Nie pierwszy raz przyłapujesz synka na oczywistym kłamstwie. Czy masz powód do zmartwienia? Co warto wiedzieć? Każde kłamstwo jest złe. W Biblii czytamy, że Bóg Jehowa nienawidzi kłamliwego języka. Przypowieści sześć, szesnaście i siedemnaście według Biblii Warszawskiej. Prawo nadane Izraelitom przewidywało surowe kary za oszukanie kogoś. Ale kłamstwo kłamstwu nierówne. Ludzie niekiedy kłamią złośliwie, mają na celu wyrządzenie komuś krzywdy. Inni z kolei kłamią pod wpływem chwili, na przykład żeby uniknąć kary czy zachować twarz. Chociaż wszystkie kłamstwa są złe, to niektóre są poważniejsze od innych. Jeśli twoje dziecko skłamało, weź pod uwagę jego wiek i powód, dla którego próbowało ukryć prawdę. Zajmij się problemem, póki dziecko jest jeszcze małe. Powiedzenie prawdy, zwłaszcza gdy nie jest to łatwe, stanowi dla dzieci cenną lekcję, pisze doktor David Walsh. Relacje międzyludzkie opierają się na zaufaniu, a kłamstwo jest wrogiem zaufania. Koniec cytatu. Ale nie panikuj. To, że dziecko skłamało, nie oznacza, że jest na prostej drodze do demoralizacji. Pamiętaj, co mówi Biblia. Głupota przywiązana jest do serca dziecięcego. Przypowieści dwadzieścia dwa piętnaście według przekładu Wujka z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Właśnie taka głupota sprawia, że niektóre dzieci kłamią. Być może myślą, że w ten sposób łatwo unikną kary. Bardzo ważna jest zatem twoja reakcja. Co można zrobić? Poznaj przyczyny. Może dziecko boi się kary? Albo nie chce cię rozczarować? A jeśli wymyśla niestworzone historie, żeby zaimponować kolegom, to może jest za małe, żeby odróżniać fikcję od rzeczywistości? Gdy zrozumiesz, dlaczego dziecko kłamie, łatwiej ci będzie mu pomóc. Zasada biblijna. Kiedy byłem niemowlęciem, rozumowałem jak niemowlę. Pierwszy Koryntian trzynaście jedenaście.
Czasami zamiast pytać, stwierdzaj fakt. W sytuacji opisanej na początku artykułu, matka, wiedząc już, co się stało, surowo zapytała synka.
Czy to ty rozbiłeś wazon?
Chłopiec skłamał, pewnie bojąc się, że mama będzie się na niego gniewać. Załóżmy jednak, że zamiast oskarżycielsko pytać, matka powiedziałaby po prostu:
O nie, rozbiłeś wazon.
Używając stwierdzenia zamiast pytania, nie naraziłaby synka na pokusę do kłamstwa i jednocześnie uczyłaby go prawdomówności. Zasada biblijna: nie okłamujcie się nawzajem. Kolosan trzy dziewięć. Chwal za szczerość. Dzieci chcą, żeby rodzice byli z nich zadowoleni, więc wykorzystuj tę naturalną skłonność. Twoje dziecko powinno wiedzieć, że w waszej rodzinie uczciwość jest bardzo ważna i dlatego oczekujesz od niego prawdomówności. Zasada biblijna. We wszystkim pragniemy postępować uczciwie. Hebrajczyków trzynaście osiemnaście. Uświadom dziecku, że kłamstwa niszczą zaufanie i że odbudowanie go może długo potrwać. Utrwalaj dobre odruchy, chwaląc swoją pociechę, gdy nie ukrywa faktów. Możesz na przykład powiedzieć:
Cieszę się, że mówisz prawdę.
dawaj dobry przykład. Oczywiście nie możesz oczekiwać, że twoje dziecko będzie prawdomówne, jeśli słyszy, jak ty używasz wymówek w stylu powiedz, że mnie nie ma, gdy nie chcesz z kimś rozmawiać przez telefon, albo zostanę w domu, bo źle się czuję, gdy w rzeczywistości chcesz poleniuchować. Zasada biblijna. Mądrość z góry nie jest obłudna. Jakuba trzy siedemnaście. Korzystaj z Biblii. Zawarte w niej zasady i autentyczne historie zachęcają do uczciwości. We wpajaniu dziecku tych biblijnych zasad pomoże ci książka Ucz się od wielkiego nauczyciela, wydana przez Świadków Jehowy i dostępna na stronie w w w kropka j w kropka org. Rozdział dwudziesty drugi nosi tytuł Dlaczego nie wolno kłamać? Oto fragment tego rozdziału.
Możesz na przykład niechcący coś popsuć. Jeżeli ktoś cię o to zapyta, czy zrzucisz winę na brata lub siostrę? A może udasz, że nic o tym nie wiesz? Cokolwiek więc byśmy zrobili, kłamstwo zawsze tylko pogorszy sytuację. Mówienie półprawdy także jest niedobre. W Biblii czytamy: mówcie prawdę oraz nie okłamujcie się nawzajem. Efezjan cztery dwadzieścia pięć oraz Kolosan trzy dziewięć. Jehowa zawsze jest prawdomówny i tego samego oczekuje od nas.
Koniec artykułu.